Jak przebiegał tegoroczny zlot mini?
Jak zwykle frekwencja 100%, pogoda dopisała. 10 zlotów tylko raz nie mieliśmy pogody, natomiast przez pozostałe lata mamy opatrzność z góry i słońce nam świeci.
Ile załóg i skąd przybyła dzisiaj na myślenicki rynek, aby móc podziwiać te mini samochody?
Powiem tak, dzisiejszy zlot jest imprezą międzynarodową, ponieważ mamy ekipy ze Słowacji. Byli u nas co prawda 2 lata temu, ale na krótko przyjechali tylko do Niedzicy, jak byliśmy na zamku i na Koronie Zapory. Tam powiedzieli, że będą ze zdwojoną siłą co roku do nas przyjeżdżać, ale w związku z pandemią zeszłego roku nie przyjechali. W tym roku przyjechały 3 ekipy Słowaków. Miała być jeszcze ekipa z Wiednia, ale niestety zostali zatrzymani na granicy, nie mogli wjechać, ponieważ jedna z uczestniczek nie miała kompletu szczepień.
A jeśli chodzi o polskie ekipy?
Polskie ekipy. Mamy bardzo dużo w tym roku ekip z Pomorza. Przyjechali z Wejherowa, z Gdyni, z Gdańska. Ekipy, które jeszcze u nas nie byli. Między innymi to piękne Mini Cabrio z Gdyni.
Które takie wyjątkowe mini rzucają się w oczy podczas tego zlotu?
No najważniejsze, najładniejsze są wszystkie klasyki. Tu mamy najstarszy egzemplarz. Jest to 63. rocznik Mini Cooper. No powiem tak, rok młodszy ode mnie, ale chyba w lepszej formie jak ja.
A dlaczego po raz kolejny zdecydował się pan organizować ten zlot?
Tak jak początkowałem myślenickie zloty mini, na pierwszym zlocie obiecałem uczestnikom, że nie jest to jednorazowa impreza, ale cykliczna i dotrzymałem słowa i od tego czasu te imprezy są organizowane co roku, drugi weekend lipca zazwyczaj.
Dlaczego w ogóle przyjechał pan z drugiej części Polski, aby brać udział w tym zlocie?
Kocham miniaczki przede wszystkim. To mój czwarty w życiu miniak. Fajna atmosfera, dobra organizacja. Po prostu super. No, autka z duszą. Wiele jest aut z duszą, ale miniak jakoś mnie ujął od małego praktycznie. Zawsze myślałem o miniaku. Jak stałem się już tam nastolatkiem, no to zacząłem myśleć poważnie i nabyłem pierwszego miniaka.
Jak sprawdza się ten samochód?
No, zawsze kapie, zawsze coś tam nie domaga. Takie są po prostu miniaki, ale wszyscy za to kochamy. Dlatego jak pani widzi, pod każdym miniakiem leży kawałek plastiku na wypadek, żeby uchronić rynek przed olejem i przed jakimiś wyciekami. Takie są po prostu miniaki. Stare auta się kocha za to, jakimi są, a nie oczekuje się od nich niczego więcej.
A jak pana zdaniem sprawdzają się Myślenice podczas tej imprezy?
Doskonale. Piękny rynek, piękna organizacja, pogoda dopisuje, ludzie mili. Wspaniale. Byłem tu kiedyś, wiele lat temu, wyglądało zupełnie inaczej. Piękne miasto i bardzo gościnni ludzie, także jestem bardzo zadowolony, że tu jestem.
Myślę, że wspaniała impreza o zasięgu ogólnopolskim. Cieszymy się, że po raz kolejny udało się ją zorganizować i na zakończenie będę miał przyjemność jeszcze raz osobiście panu Władysławowi podziękować za olbrzymi wkład, trud i wysiłek w to, żeby w Myślenicach w każdym roku można było się w tak miłym gronie spotkać. Dziękuję bardzo.
To jest twa pasja ukochana. Trudne wyzwania nie zrażą mnie, gdy w głowie myśl dobrze znana. Wszystkie przeszkody pokonać chcę, by zdobyć górę mym Dorianem.